Jakbyście mogli to perspektywy nagrać.
Trzymam z dźwiękiem?
Może jeszcze oblodzić ci mam, kur... Nie no, kurwa, jeszcze będzie miał perspektywę prosić.
W dzisiejszym filmie zagrałem najprostszego Manhunta, bo z dwoma osobami z Robloxa, więc praktycznie nie było szans na przegranie. Ale będąc mną, no zawsze są jakieś szanse. Na samym wstępie proszę was o subskrypcję i łapkę w górę, a ja już zapraszam do oglądania.
Dobra, ja ci nagram perspektywę, ale nie mam miejsca na dysku, to weź mi kup dysk SSD i wyślij do mnie. O, dzięki.
Tak, no, już kupuję, już kupuję.
Dobra, dzięki. Jak w to się gra? O co tu chodzi? My będziemy jakiś survival? Działki jakieś? Domki budować?
Tak, SMP robimy i będziemy trzymać się za siatki.
<laughs> Gramy w Minecraft Survival.
Zagrałem na największej podróbce Anarchii SMP.
Witajcie! To są... Nie, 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 to są Pikczowice, a dzisiaj poszukamy Yetiego.
Dzień dobry, chłopaki, jak wam
Siema.
Cześć.
dzień mija dzisiaj? Co tam u was?
Słuchaj, przegrałem 100 tysięcy złotych w turnieju Fortnite, daj mi spokój.
Fajnie, fajnie.
Okej.
No nie mogę nic niszczyć!
<laughs> A bo czekaj, zapomniałem o tym, no tak, ale na spawnie i tak nikt nie będzie nic niszczyć chyba, nie?
No.
Ja chciałem się zakopać pod ziemię, ale dobra. On jest coś podejrzany.
O, ucieka, ucieka, chłopaki, dawajcie go.
To pa.
Go, go, go.
Idziemy.
<laughs> Ej, wiecie co się... <laughs> Czekajcie od nowa, zapomniałem kompasów wam dać.
Ja Dobra.
A tak fajnie już było, nie?
A nie, są kompasy, czekaj!
Nie będziesz miał teczki.
Ej, wiecie co? Ja muszę innego Minecrafta odpalić, bo na tym federze mam takie lagi.
Dobra, kompas. Nie, nie ma, co? Jest czy... Nie no. Nie no, jest.
Ja nie mam kompas.
Nie, nie, to... Nie, nie.
No zostaw to, zostaw, oddaj, oddaj!
Masz.
Dobra, dzięki, dzięki.
Dobra, masz, masz.
Dobra, mam dwa.
Nawet dwa.
Oddawaj mi to.
Nie. <laughs>
Nie no, już się biją, ja pierdzielę. Ty no, Freli wali strefę, co jest? Bitwa dwóch debili.
Ale dlaczego? Nie no, jakieś mam lagi.
Tak, chuja nie lagi, przegrywasz PvP i się tłumaczysz, pierdol się.
Dobra, chłopaki, odpala mi się Minecraft, już wchodzę do was tam.
Super.
<clears throat> Na tą ruderę. Dobra, pyk. Jestem. A, serwer jest na 1.18.1. Fajnie.
Chodź tu, no chodź, chodź!
Ja pierdzielę, Narek, ale ty jesteś debilem.
Co kompas robi w ogóle?
Dzięki.
Możesz kliknąć na niego prawym i masz tego. Możesz mnie namierzać, żeby mnie zabić. To jest twój cel jak coś, musisz mnie zabić.
Ale czekaj, to jak mam teraz tracking do ciebie? To jest, a, strzałka!
Kliknij prawym, prawym kliknij.
Pyk i teraz PIKCZU, a i strzałka pokazuje ciebie, tak?
Tak, tak.
Okej.
Dzień dobry.
Czekaj, bo perspektywa mi się ścięła, kurwa jego mać.
Już? Wszystko?
A, tak, działa.
<laughs> Okej. No to dzień dobry.
Cześć, PIKCZU.
Siema.
Co u was słychać?
Siema.
Jak wam dzień mija? Co jedliście na
Słuchaj,
Pięknie, pięknie.
śniadanie?
ja przegrałem dzisiaj turniej Fortnite o 100 tysięcy złotych i mam ochotę nic. No nie mam na nic ochoty.
A.
No to się zabij, no.
O.
Aha.
Dotknij trawę. Co to za bicie mnie? Halo. Dobra. To może tak być.
Tak? Tak, tak może być?
Ucieka, dawajcie go, dawajcie go.
What?
Dawajcie tego chama.
Dobra, jazda, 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 jazda. Dobrze, dobrze, dobrze!
Dawajcie go. Dawaj, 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 dawaj.
Jazda, jazda, gonimy, gonimy, gonimy.
Ja na shaderach gram!
Dawajcie, dawajcie.
Woda, woda, woda.
Idziemy.
O kurde, kompas odpaliłem.
Dobra, chill, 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 mamy go, mamy go, to jest jakiś noob totalny.
No.
Na luzie.
No halo!
Wy się w ogóle nie stresujcie. Były członek anarchii SMP.
Czarne drzewa.
Do niego.
What? Ale ze strony las.
Ale wy tam jesteście gdzieś z tylu? Dobra, nie wiem.
Jestem za tobą, chłopie.
Czemu Black nie potrafi pływać w tej grze?
Bo jeszcze, znaczy ten, co?
No nie potrafię niestety.
Dobra.
Ja tu mam ciemno jak w dupie, ja pierdzielę.
Dawaj go! O.
O, jest ścigany! PIKCZU, zatrzymaj się, tu komisariat policji w Los Santos!
What?
<laughs> Okej.
Dobra, ja idę do niego, idę do niego. Mam go!
Dobra, dobra. Masz go, masz go?
Mam go!
Dobra, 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 dobra.
Nie masz?
Dostał hita!
Masz mnie!
Dostał hita!
A!
Dostał hita!
Dobrze, dobrze.
Lagi są, znaczy co?
Co?
Dostał hita!
Zesrałem się w klocku.
Dostał hita!
Busuję cię.
No, weź mnie.
Dobra. Wodą płynie, dawaj, dawaj, dawaj go, dawaj go!
Nie no, przecież się przegram zaraz.
Nie trafiłem!
Dobra.
Wziąłem dwóch robloxowych youtuberów, żeby wygrać.
Jazda, jazda.
Dobra.
Krótko.
Jazda z nim.
Trzeba na recha wymienić. Co dobry jest.
Kurde!
Ej, dobra, może, dobra, dajmy mu może pozbierać itemki tyle, co?
Zombia!
Bo...
Nie ma opcji, nie, ja go gonię, ja go gonię.
Nie?
Ja mu nie odpuszczę.
Dobra, ja sobie grzybka zbiorę.
Aha.
Mini zombie was goni jak coś. Taki bobas.
O, zaraz mi się jedzenie skończy.
Ale jemu też, jemu też, jemu też, chill.
O kurde, spadłem! Mam dwa serca.
Jak spadłeś?
Dawaj go. Dawaj, ma mało, ma mało, ma mało. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra.
O nie, spadłem!
Kurde.
O! O!
Ej, nie,
Nie wierzę!
dajmy mu trochę forów, bo to nie ma sensu, tak szczerze.
Trzeba zrobić tak, że... Czekaj, jestem w kopalni gdzieś.
O. Zróbmy tak, że trochę forów.
TP małpa A. Po pierwsze...
Ej, dobra, bo kompas straciłem, mogłeś włączyć tugla, żeby keep inventory mogłeś włączyć.
Nie, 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 to bez sensu, bo robimy.
Ej, weź chwili.
A.
Trzeba zrobić tak, że na początek mnie nie bijecie. I nie wiem, bijecie mnie od, nie wiem, piątej minuty.
No, ustawiane odcinki, dobrze.
Mi to... <laughs>
Przypomnieć ci, kto robi RP w Robloxie?
Potem dobra, to chłopaki.
Słuchaj, zamknij mordę, dobra?
Co ty robisz tutaj?
Dzień dobry.
Ta, siema.
No siema.
Siema, siema, co tam? Co tam?
Co tam? Super.
No, ej, w ogóle
Świetnie.
Czemu?
patrzcie, jaka ładna pogoda dzisiaj jest.
Jest pięknie. Ja muszę sobie jeszcze...
Ej, Sky, Black, chodź, chodź.
To.
Piona zbijemy.
Dawaj, no.
Siema.
Narek też, o.
Piąteczka, piąteczka, piąteczka.
PIKCZU, chodź pionę też.
A wiesz co? A ja nie wiem, nie wiem, czy chcę, wiesz? Nie wiem, czy chcę.
Chcesz, chcesz, no? Chcesz? No nie, no.
Ucieka, dawajcie go, dawajcie go, dawajcie go.
Let's go, let's go.
Dawajcie go, dawajcie go, dawajcie go.
Co robiłem?
Zesrałem się w klocku znowu.
Hita.
Dobra. A chill tu.
Szkielet do mnie bije.
Szkielet! Halo! Łucznik jest. Level 10.
Chodź tu, PIKCZU.
Arek.
Chodź tu, chodź tu. Ja nie gryzę.
Okej. Okay. Żartowałem.
O!
Ja nie gryzę, chodź, chodź, chodź. Ej, nie trafiłem go, kurde.
Nie gryziesz?
Dobra, trafiłem.
Dobra.
Ej, wiecie co, ja sobie zbiorę drewno.
Tak, ja chyba też właśnie.
No. I płyń sobie tam, my cię zaraz znajdziemy.
Ja nie wiem w ogóle, co on robi. Czemu ty w ogóle, PIKCZU, od nas uciekasz?
Spokojnie.
Ja chciałem ci zaproponować nagrywkę Roblox Brookhaven RP, a ty zostawiłeś mnie tutaj.
No bez kitu. Takie propozycje odrzucasz, Jezus.
Tak?
Wstydziłbyś się.
Masakra.
Śmieszy mnie fakt, że właśnie stoicie dosłownie obok mnie.
Masakra, ja nie wiem, co mogę powiedzieć. Stary, wiesz co? A, bo nie wiem, możemy pionę zbić, wiesz o co chodzi. Możemy różne rzeczy porobić.
A wiesz co, ja nie potrzebuję.
Nie potrzebujesz?
Nie.
Ale my potrzebujemy.
Dobrze.
Potrzebujecie?
To prawda.
Trudno.
Tak, to potrzebujemy.
Potrzebujemy. My jesteśmy potrzebującymi chłopakami.
My jesteśmy pogę.
Potrzebującymi.
Potrzebujący jesteś. PIKCZU, gdzie jesteś?
A wiesz co? Gdzieś jestem.
Ty? A wiesz, że cię widzę?
No. A wiesz, że ja cię też?
Chodź tu, mam siekierkę, chodź tu!
Co? Ej, co jest? Macie już stone! Aha. Okej.
Chodź tu! Chodź tu!
Gdzie jest PIKCZU?
Zapraszam. PIKCZU, zapraszam. Chodź tu.
Jest!
Dostał hita.
Dobra.
Dawaj, chodź tu, chodź tu. Ja pierdzielę, nie trafiłem w klocek.
Ta, to gratulacje ten tego.
No, dzięki, że mnie wspieracie. Ja pierdzielę. Co ja robię? Ja jestem jakiś dzisiaj słaby.
Co zrobiłeś?
Dobra, gonię go, mam go na muszce, chłopaki. Dobra, w sumie jedzenie sobie zbiorę.
Bez kitu. <laughs> 5000 kratek ode mnie, mam go na łóżce.
Chyba 10, a nie 5000 łopy.
Rzeczywiście.
Ja sobie jedzenie pozbieram.
10 tysięcy.
Spokojnie, uciekaj sobie tam, no.
Ej, ja zrobiłem kółko, gdzie wy uciekliście?
Ej, bo tu nic nie ma, tu nic nie ma.
Masz kompas.
Ej, mi go do tyłu pokazuje chyba, no.
Zepsuty kompas. Dobra, ja na razie sobie go odpuszczam.
No, w sumie czemu nie? Ej, może tu jakaś wioseczka będzie, coś ten tego. Dobra, ja sobie pozbieram trochę drewna.
Ta, może ta.
Freli, nie chcesz może odejść ode mnie?
Siema, PIKCZU.
Cześć, co tam, Freluś?
Słuchaj, wiesz co, ja bym sobie coś tu skraftował. Ej, no ale...
<laughs> Okej. Dzięki, dzięki, Freli.
No i nie mam kompasu,
Siema.
Wpisz sobie ukośnik kompas sobie wpisz.
ja nie znajdę już. Okej.
Powinno działać.
Nie mam permisji, daj opa.
Ej, bo on tu gdzieś... Jest pod ziemią, jest pod ziemią, dawaj go!
Lecimy.
Jak ja permisji na kompas nie mam tako.
Weź na niego. Skopuję się na dół.
O nie!
Nie mam kilofu.
Ja mam kilof.
O kurde, dostałem hita! Nie mam... O. Chodź po jedzenie jakieś, bo ja zaraz ginę. Mam pół serca.
On co się...
Kurde, uważaj, uważaj, uważaj.
No zniszcz, no zniszcz, no zniszcz.
O, o, o! Zginąłem!
Jezus.
Dobrze, łatwo!
Ja
O dobrze, dobrze, bardzo
Ja!
pierdzielę.
ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Ja pierdzielę.
Bardzo mi się to podoba.
Ja.
Dziękuję, dziękuję chłopaki za itemy.
Jaka jest sprawa, że ja nie mam kompasu.
Jak coś, to ukośnik kompas dalej nie działa.
Dałem ci opa.
No i nie działa.
Ja już chciał.
A nie działa.
Tracking kompas, ukośnik tracking kompas.
Aha. Trzeba było tak od razu.
O, no to teraz mam.
O.
Ta?
Słuchaj, PIKCZU, bo ja prowadzę teleturniej o youtuberach i chciałbym z tobą przeprowadzić. Gdzie jesteś?
Wywiad. Mhm.
Tak, wywiad, no. A tu musimy stać obok siebie.
Tak, no. Z siekierami w ręce, tak? Z siekierami.
Nie, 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 wiesz co, z kilofami będziemy razem kopać.
Kopać. Okej.
Kopać. Nie wierzysz mi na słowo?
Okej, okej. Tak, wierzę ci, jasne. To ja jestem na kordach minus 1200 na minus 600.
No dobrze. Ile?
Nie wiem jak wy chłopaki, ja jeszcze ani jednego żelaza nie mam.
Ja też nie, ale słuchaj, a co jakbym ci zaproponował w tej chwili spotkania?
Spotkanie?
Tak.
Można byłoby pomyśleć, zależy z jakich przyczyn.
Spotkanie z przyczyn porozmawiania. Wyrzucam od razu wszystkie itemy przed siebie, żebyś nie miał żadnych problemów.
<laughs> Taki Narek mnie zabije od tyłu.
Nie, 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 nikt cię nie zabije od tyłu.
Tak?
My nie używamy przemocy, my nie potrzebujemy takich rzeczy.
Tak.
A, to teraz my. Okej. Ciekawe, ciekawe, ciekawe.
Znaczy to on. Znaczy co?
Czy jesteś chętny na takie spotkanie?
No. A czemu Narecha nie weźmiesz na takie spotkanie? Narech...
Ale nie, bo ja chcę tylko z tobą. Nie chcę jakiegoś narecha.
A.
<laughs> Jakiegoś DRH.
Biedny Narech, opluty.
<laughs> Biedny.
No nie wiem, no.
O, no tak.
Wiesz, jak zabiję smoka, to możemy pogadać. Spoko?
A ja myślę, że wcześniej możemy pogadać.
Wcześniej? A! No świnia, aka... Creeper chciał ze mną porozmawiać obecnie, ale coś mu nie pykło. Nie wierzę.
To nie wierzysz?
Dosłownie ani jednego żelaza w całym cave'ie. Przecież wy mnie zdejmiecie na dwa strzały.
Co ty, jakie dwa strzały? O czym ty mówisz?
Na jednego.
Ale czemu ty w ogóle pomyślałeś, że my chcemy tobie coś robić?
No bo na przykład gramy w tryb, w którym chcecie mnie zabić? Tak, tak, tak.
Nie no, my jesteśmy tutaj nastawieni pozytywnie.
A, wy budujecie domek na survivalu.
Tak, no my
Czaję.
Dokładnie.
survival gramy.
Mhm. Ja też już mam domek.
Masz domek?
O.
Tomek.
Dobrze, cieszę się w takim razie.
Ty chłopaki, bo my się tak rozdzieliliśmy trochę, a tutaj...
<clears throat> No nie wiem, czy rozdzielanie się to jest dobra opcja dla was.
Myślę, że lepsza opcja się rozdzielić, ale grać w kilka osób niż samemu PIKCZU. Może mógłbyś się do nas dołączyć.
Tak? Zabijamy Pikcza wspólnie, tak?
Tak. Nie, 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 zabijamy Narecha.
Tematy dobrze, dobrze, to interesuje mnie bardzo już, powoli.
O, widzisz? Nie, możemy zrobić sojusz, ale nikt nie musi o nim wiedzieć.
Nielegalny sojusz.
A jak chłopaki wy słyszycie, o kurczę.
Nie wiem, pora się chyba wkopać w dół, bo tutaj tragedia jest.
Gdzie? Jeszcze raz, jeszcze raz?
Nigdzie, w kopalni.
Aha.
O, dobrze, dobrze, idziemy w dobrą stronę. Minecraft. Ej, żartowałem! Więcej was matka nie miała? Apokalipsa.
Jest apokalipsa u mnie też, nie? Tak szczerze.
No, siema!
Darek! Co ty tu robisz?
No, no, strzałbym, nie miałem jedzenia.
Dobrze. <laughs> Na strzała strzela. Spokojnie, jeszcze od pająka zdechnę.
Słuchaj, jakbym ja miał, a mam jedzenie, jakbyś mnie zapytał, to ja bym ci dał, ja się dzielę posiłkiem.
Tak. <laughs> 5 złotych za sztukę surowego mięsa.
Słuchaj, no tak, no biznes musi się jakoś kręcić, pieniądze muszą się robić.
Business is business.
Pieniądze muszą się robić. Jak tam wasze sety? Macie już żelazne, czy jeszcze nic?
Ja już żelazny, full.
Tak?
Mhm.
Ty, niemożliwe.
No możliwe.
<clears throat> Ja zaraz możliwe, że umrę!
Gdzie ty
Już żartowałem. Oczywiście, oczywiście, tak.
No, nawet się nie będziemy musieli pokonywać.
O, szkielet.
Znaczy co? My tutaj jesteśmy pozytywnie nastawieni, my tutaj nie bijemy nikogo.
Tak.
My tutaj...
My tylko sojusze zakładamy.
Ja też nikogo nie biję nigdy.
Ale my ci nie oskarżamy, że bijesz. Ha, dopiero takie osiągnięcie, ja takie już miałem godzinę temu.
O, można, jasne.
Dawaj. 3, 2...
Jak?
<laughs> Ja pierdzielę!
Nie, no Black, ty trolujesz.
Ale tak dosłownie sztucznie. Trzeba coś zebrać.
Ale jakbym nie trollował,
Freddy!
Co?
jakbym nie trollował, to byś już dawno, dawno przegrał chyba.
Trzeba zmienić coś. <laughs> Freddy sobie już netherite'owe itemy wszystkie. A! Co tam, no halo, bo ja czekam na akcję jakąś. Idzie ktoś na mnie czy coś? Bo... Nudno, nudno. Strasznie. Nic się nie dzieje.
Słuchaj, szczylu zafajdany.
<laughs> Nic, nic. Tak sobie powiedziałem.
A jak ci mija dzień? PIKCZU.
No i perfekcyjnie.
Ja przegrałem 100 tysięcy w Fortnite.
Słyszałem, jak komuś bloczek się niszczył, więc Black Squid, witam cię. Bartek nie Black.
A skąd wiesz, że to Black Squid?
Black Squid!
Black Squid, Boże, nie.
<laughs> Black Squid.
Black Squid.
Black Squid, czarna ośmiornica, tak, o to mi chodziło.
No, bo mam już drugi nickname.
No słyszę kroki jak nic, no.
No, bo ja już użyłem teleporta.
Teraz cicho. Tak.
No ja dalej na tym game modzie lecę, nie?
No, rzeczywiście. Tak? Dobra. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, Narek.
Ja pierdzielę. O, co jest?
Sprawujesz się, sprawujesz się. Jeden strzał i byś mnie zabił. Dosłownie. Jak mi Black Squid przyjdzie z jakąś, nie wiem, diamentową siekierą zaraz.
Co
Przypieprzy mi raz, no i koniec.
O, lawa pulka. Fajnie. Ale Pikczowi się przyda, ale niestety... No nie znajdzie.
Zostaw ją.
A ja już zalałem.
To mała pulka.
Naszczałeś tam, tak?
Tak.
Ciekawy.
Zalałem brzmi dosyć, dosyć dziwnie, nie? Tak szczerze.
No właśnie o tym pomyślałem.
Zalałem lawę.
<clears throat>
Bo zalać można też inne rzeczy.
Na przykład... Nie, to podlać. Podlać kwiatki możesz, ale niekoniecznie zalać. Zalać... Mhm.
Możesz deskę zalać.
Ja pierdzielę. Ty jesteś świadom tego, co powiedziałeś?
No deskę od kibla, no. O co ci chodzi?
Tak, no deska od kibla. Też mi o to chodziło.
Reli, co ty tu robisz?
Co? Co?
Co ty tu robisz?
A gdzie ty jesteś, stary?
Obok ciebie.
O kurczę, nie! Stary, nie rób mi tego!
<laughs> Hej!
Hej, słuchaj, bo jest taka sprawa.
Lecę na pomoc.
Ja go widzę, ja go widzę, ja go widzę ciągle.
Tak?
No bo nie kłócam.
Tak.
120 kratek mam. Lecę tam, lecę tam, lecę.
No w trójkę do mnie przylecą.
Black Skit, lecisz też tam?
Mam go, mam go, mam go.
Siema.
Lecę, mam już 200 kratek.
Pięknie, pięknie.
<laughs> Co ty mnie drzwiami atakujesz?
Reli zginął. Nie.
No. Ja ci współczuję, robiłeś to aż pół godziny.
Preli to była nasza przynęta.
Siema.
Ej! O kurde, co jest?
Dawajcie, dawajcie go już!
Dostał hita.
O, w dupę.
Ma mało serc.
Musicie dać radę, bo ja już nic nie zrobię przez ten czas.
Dostał, dostał, on pada, on pada, on pada. Chodźcie, pomóżcie, pomóżcie mi, proszę.
Już. 100 kratek.
Proszę, pomoc, pomoc.
No chodź tu, Narek.
Błagam, pomóż.
Narek!
Błagam pomocy, błagam. Mam 400. On mnie nie ma na hit.
To zabij go, zabij go.
Przemyśleć. Jakie mam szanse na przeżycie?
Małe.
Dream SMP. Chodź.
<laughs> Balony. Hej.
Now.
<laughs> Co tam?
Fajnie.
Ja sobie zregeneruję HP.
Nara.
Kurde!
Ej, dobra, restart. Jeszcze raz, jeszcze raz.
Nie, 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 Narek, ja już jestem za tobą. Hej, Narek.
Ej, dobra, bo nie. No, to było nie fair.
O, co?
Dawaj, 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 dawaj. Pięknie, pięknie. Idę do ciebie.
What? What? Czekaj, co?
Płynę do niego łódką. No ja...
<laughs> Zjadł jedzenie podczas.
Dobra.
No chodź, Narek, no chodź. <laughs> Jaki obrót.
Dawaj go razem, dawaj go razem. Dostał.
What?
Jest na hita.
Ty też.
Dostał.
Nie, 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 Narek, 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 porozmawiajmy o Bogu.
Dostał. Dostał.
A!
Dawaj go, Max, dawaj go, dawaj.
Uciekam! Daj mi spokój.
Nie, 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 chłopaki.
Dawaj.
Porozmawiajmy.
Weźmy jakoś to.
Jest delfin. A nie, nie ma. Myślę, to był utopiec.
Murek do was leci.
Dobra, ja mam dosyć, nie?
Ja pierdź. Znęcają się nad tobą, Freli.
Ja mam dosyć.
Dobra, dawaj tego pikcza. Słabiaka.
PIKCZU, ja wychodzę, trzymaj się.
<laughs> No nie.
Ja już tu nic nie zrobię.
Dawaj.
Znaczy no Narech umarł jakieś 5 razy i mnie dalej goni.
Pa, jaki skille ma. Zobacz.
Ło?
Dostał kryta. Zombiaki go zabiją.
Dobij go, dobij go, dobij go, proszę,
Nie, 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 nie!
Dobić go?
dobij.
Dobić go?
Dobij, dobij, no dobij, dobij, dobij,
Nie, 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 nie!
Dobra.
no!
Nie!
Dobra, dobra, dobra. On ma pół serca. Chodź tu.
Nagrywamy to już 27 minut, dobij go!
Chodź tu.
Nie!
Nie. Nie, zabije mnie. Dobrze, jest, let's go, let's go.
Let's go!
Let's go.
Mamy. Jest.
Wygraliśmy.